Śpieszmy się, śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna, kiedy myślimy o kimś, bez niego zostając. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście, przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności wciąż słabsze od jednej, tak szybko stąd odchodzą, jak drozd milkną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Poczekaj. Nie wierzysz, mówiła miłość, w to, że nawet z dyplomem zgłupiejesz. Życie bez pieniędzy, w najlepsze, najgorsze, w każdego łosia smażone klępę, w dziewczynkę z zapałkami, w niebo i piekło, w diabła i Pana Boga, w mieszkanie za rok. Poczekaj, jak cię romnę, to we wszystko uwierzysz.